Witajcie, moi drodzy. Dziś krótki odcinek z serii Wynoszenie Śmieci. Co prawda na początku założyłem sobie, że Wynoszenie Śmieci będzie opierać się tylko na kanałach polskojęzycznych, <clears throat> a jeden z was, Traj, polecił mi <laughs> do obejrzenia właśnie do serii Wynoszenie Śmieci kanał Ottoman History Hub, a, konkret-, a konkretnie ten oto odcinek I M O, czyli In My Opinion, w mojej opinii, to musimy zaznaczyć, dlaczego e, Imperium Ottomanów jest trzecim, <laughs> trzecim rzymskim imperium, a na początku autor mówi, że nie wierzy w trzeci Rzym, więc tytuł znowu clickbait. Ale tak, no ogólnie no swoje, z-, oczywiście nie, to nie ma, <clears throat> jego opinia jest y, nieprawidłowa, o ile opinia może być nieprawidłowa, ale inaczej powiem. Fakty, które doprowadziły go do tej opinii, są nieprawidłowe, a w najlepszym wypadku przypadkowe. I kojarzy mi się w ogóle cała ta, e, całe to porównywanie wydarzeń do wszystkich tych bohaterów Wielkiej Lechii, <laughs> którzy tak samo pokazują, co już pokazywałem we wcześniejszych odcinkach tej serii, pokazują mapę na przykład starożytnego Rzymu, no i mówią, a bo tutaj granica Rzymu przebiegała tak, bo po drugiej <laughs> stronie była Lechia. Tutaj Słowianie byli, <laughs> tutaj byli. To tylko dlatego, bo mapa wygląda w konkretny sposób. Tutaj mamy też takie przypadki, ale powiem wam, że przy-, przypadki z historii Rzymu i przypadki z historii Otomanów nie są jakoś specjalne. Ja sam po-, mogę, mógłbym nagrać filmik o tym, dlaczego pierwsza <laughs> Rzeczpospolita to był trzeci, <laughs> trzeci Rzym. Też będę miał mnóstwo identycznych przykładów po prostu. No, no, no to nie ma znaczenia, bo historia Rzymu jest tak długa i szeroka i wydarzyło się w niej ogrom, ogrom rzeczy, że dosłownie możemy znaleźć porównania do każdego istniejącego lub już nieistniejącego kraju i nazwać go, o, to było zupełnie tak jak w Rzymie, czyli jesteśmy, no nie, może nie potomkami, ale wielkimi a, kontynuatorami dzieła Rzymian. No, oczywiście mamy Romulus i Remus, Kaja Tribe, mamy mroczne początki, co tam dalej? <laughs> Wojny rzymsko-perskie versus wojny persko-otomańskie, a dalej śmierć <laughs> cesarza Gety, śmierć Shahzada Mustafy.
To było kompletnie to samo. A Justynian pierwszy i Teodora, Sulejman i <laughs> Hurrem Sultan. No, tak. A cesarzowa Irena Zaten i Kosem Sultan. Też kobieta i też kobieta. No, no kto by pomyślał? No, no to zobaczcie, no w Polsce też kobieta była królem. No cesarzowa Irena i królowa Jadwiga. No i kurde, wszystko można połączyć, nie? A... <laughs> Cesarski dwór rzymski i dywan ottomański, z tym, że ileż mamy takich obrazków o historii Polski, zjazd szlachty, jakieś parlamenty, które wyglądają zupełnie tak samo, jak do jasnej cholery. Kanał historyczny z piętnastoma tysiącami widzów, jak Ottoman History Hub, może porównać obrazy, obrazek i obraz, które w ogóle są całkowicie zależne od interpretacji autora. To się naprawdę nie wydarzyło. Przecież ten obraz po prawej jest silnie inspirowany właśnie tymi wszystkimi obrazami ze starożytnego Rzymu. Tak? To każdy, każdy kraj tak kontynuował, każdy kraj tak rysował dwór. To, to nie jest nic specjalnego. A, dalej. Kaligula Mustafa pierwszy. Kaligula, kogo my tam mieli? Mamy Bezpryma, tak? No, no też mieliśmy szalonego księcia, szalonego władcę. Juliusz Cezar, szesnastowieczny ottomański <laughs> Grand Vizier. No i nie mamy to, to szesnastowiecznego wielkiego hetmana koronnego, nie mamy <laughs> to Żółkiewskiego i innych. Tak samo moglibyśmy ich porównać, no. Kogo tam dalej mamy? A, rzymscy legioniści, ottomańscy janczarzy, no to mamy husarię, tak, no to też e, doborowa jazda, doborowe oddziały wojska, tak, niepokonane w pewnych okresach czasu. <laughs> Tutaj mamy porównanie o, o wizerunku Rzymu i Konstantynopola. Oczywiście zapominamy, że Konstantynopol był wybudowany przez a, Rzymian również i mocno się na, na Rzymie wzorował. No ale to nieważne, tak? O tym się... <laughs> To jest po prostu nieważne. No, ale trzeba też przyznać, że Turcy przejęli styl wschodniorzymski, więc do tego nie ma żadnych wątpliwości. W ogóle islam w pewnym sensie dziedziczy spuściznę Rzymian, ale w pewnym sensie i na pewno nie z tych powodów pokazanych tutaj. To, ten, to przetrwanie stylu architektury i sztuki jest okej, to się może nawet liczyć, ale no nie ma porównania, porównujemy dwa miasta zbudowane przez Rzymian i <laughs> co, są takie same. Dalej, co my tu mamy?
A tak, sędziowie. No tak, bo, no, no bo sędziowie tylko w tych dwóch krajach tak wyglądali tak podobnie, bo nie tak samo, nie? W ogóle nie ma takich e, grafik z innych krajów, tylko z Turcji. Rzymskie Koloseum, błękitny meczet. Um, przepraszam, co? Ja jakoś tu, <laughs> ja jakoś tu nie widzę żadnego, żadnego podobieństwa, ale tak jak mówiłem, architekturę Turcy przejęli. Turcy, Turcy, Ottomani, to mogę się jeszcze zgodzić z tym, że architektura, ale to <laughs> niczego nie dowodzi. Wielokulturowość, wielokulturowość, no zgadza się, znaczy w Rzeczpospolitej nie było wielku, wielko, wielokulturowości. Polacy, Litwini, Tatarzy, e, e, Kozacy, Jezus, Niemcy, przecież wszyscy się, wszyscy się tu zjeżdżali, Prus, Prusowie, kogo my tu nie mieliśmy? No normalnie Polska, pierwsza Rzeczpospolita to był trzeci Rzym, jak w mordę strzelił, większy niż nawet i Ottomani. Tolerancja religijna. No w Polsce mieliśmy to samo, przecież też mieliśmy tolerancję religijną. Nikt nikogo, <laughs> nikt nikogo jakoś bardzo nie, nie, nie przeganiał, no bądźmy poważni. Co my tam dalej mamy? Wojny galijskie? <laughs> Kurwa. Nie no, przepraszam, nie powinienem się z tego śmiać, ale nie mogę. Co to jest za porównanie w ogóle? Tutaj, tutaj mamy Cezara, który najeżdża obce państwo i morduje no, około miliona osób dla swojego zysku. A tutaj mamy systematy- systematyczne ludobójstwo i ogólny rasizm wobec Ormian, który się ciągnął od wieków, którzy żyli wewnątrz cesarstwa. Więc porównanie naprawdę w dziesiątkę. Dalej. A, żołnierze późno, późnego cesarstwa i żołnierze Ottomanów. tysiąc czterysta i tysiąc dziewięćset. Um, Okej. To w ogóle w ogóle nie wiem, o co chodzi. Nie wyglądają podobnie. Upadek Rzymu czterysta siedemdziesiąt sześć lub tysiąc czterysta pięćdziesiąt trzy i upadek Ottomanów tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa. A nie mamy upadku pierwszej Rzeczpospolitej tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć. No jak w mordę szczelił nas Germanie i Słowianie, rozdarli między sobą, jak, jak Cesarstwo Rzymskie też, no. Och.
No i oczywiście wielkie porównanie rodem właśnie z serii Bohaterów Wielkiej Lechii. <laughs> No, no to jest, to te dwa państwa są dokładnie takie same. No kurde, oko w oko. Ach, ach, no i tyle. Tyle tych porównań. E, także ja też was proszę o lajka, o, <laughs> o subskrypcję i o szerowanie tego filmiku, gdyż dosyć mam już tego kopania mnie przez YouTube, dlatego że mam mniej niż tysiąc subskrypcji, czuję się normalny jak ubłocony człowiek, youtuber dru- <laughs> drugiej kategorii, gdyż wszyscy poniżej tysiąca subów są po prostu traktowani jak e, mieszani po prostu z błotem. Tak? Nikomu na nich nie zależy, także udostępniajcie komu tylko, <laughs> komu tylko można, na lewo i prawo, bądźcie jak akwizytorzy, jak ludzie sprzedający fotowoltaikę i chwalcie wszędzie mój kanał, żebyśmy zdobyli jak najszybciej te tysiąc subów, bo już tak mnie to wszystko denerwuje. Nawet mi ostatnio w, w, na, w filmikach rozdziały pozabierali. Jeszcze niedawno te rozdziały, rozdziały działały. <laughs> Teraz nagle nie ma rozdziałów, pozabierali mi rozdziały w filmikach, bo nie mam tysiąca subskrypcji. To jest tak wkurzające, tak irytujące. No ja rozumiem, że nie można tam zdobyć niektórych, um, niektórych perków, ale nie, że jeszcze mi się zabiera, bo jestem biedakiem <laughs> bez tysiąca subskrybentów. Także działajcie. No i mam, mam, mam nadzieję, że dzięki temu filmikowi też nauczyłem wam, że Pierwsza Rzeczpospolita tak naprawdę była trzecim Rzymem i nie jesteśmy w niczym gorsi od, od Ottomanów, od ich imperium. Po prostu te przypadki są takie same, także następnym razem jakiś Turek wam będzie pokazywał ten filmik, to powiedzcie mu, no, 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 mój drogi kolego, Rzeczpospolita, i podacie mu wszelkie przykłady, no nawet i więcej, no bo jak wiadomo, Polacy nie gęsi i swoją historię też mają. Pozdrawiam was bardzo cieplutko, moi mili. Gloria eterna dla nas i dla Rzeczpospolitej. Do zobaczenia niedługo. Co ja plotę. Do usłyszenia <laughs> niedługo. Pozdrawiam was jeszcze raz. Cześć.